Hej i witam Cię w kolejnym odcinku vloga. Ja tak naprawdę powinienem powiedzieć, że ostatnim, bo tak, jest to ostatni odcinek tego sezonu i specjalnie na początku nazwałem to sezon, bo na początku jeszcze myślałem, że będzie parę takich jednorocznych sezonów. Jednakże z biegiem czasu doszedłem do wniosku, że nie wiem, autentycznie nie wiem i chciałbym zakończyć to w jakiś bardzo taki fajny, ciekawy sposób z podsumowaniem całego roku, całych ostatnich 365 dni, czyli od momentu zaczęcia, gdy wziąłem udział w konkursie Firestarters, który oczywiście wspominam bardzo cudownie, przechodząc przez naprawdę bardzo różne projekty. Czy wiele się zmieniło? Zmieniło się wystarczająco i zmieniło się wystarczająco na tyle, aby działać dalej, bo tak, nie przestaję, lecę dalej i nie chciałbym Cię zostawiać z niczym, z taką pustką, że coś się właśnie zakończyło, bo może i tak, może i właśnie ten sezon dobiega końca. Mimo wszystko to nie jest koniec przygody i na pewno coś powstanie. Na ten moment, jeżeli chcesz dalej śledzić, co się dzieje w moim życiu, co robię i dowiedzieć się przy okazji czegoś bardzo wartościowego, nie ma tak naprawdę lepszego miejsca niż newsletter, który jest oczywiście w opisie, więc jeżeli chcesz, to dołącz. Pierwszy link. Ale tak, jeszcze słowem zakończenia, na pewno coś powstanie. Na pewno powstanie coś jeszcze. Nie wiem, czy będzie to kolejny sezon vloga, nie wiem, czy będzie to jakiś inny format jakby vlogowania, czy może będzie to podcast, bo też myślałem nad podcastem. Coś na pewno wymyślę, coś na pewno powstanie, bo no kocham robić, kocham tworzyć i to po prostu zostanie. Ale w jakiej formie i kiedy? Nie wiem. Ty też nie wiesz, więc dowiemy się wszystkiego po prostu w najbliższym czasie. I ten najbliższy czas nie wiadomo, czy będzie to tydzień, miesiąc, czy może rok. Po prostu zobaczymy. Ja zobaczę, ty zobaczysz, wszyscy zobaczymy, do czego to dojdzie. A na ten moment bardzo Ci dziękuję. Ten rok był wspaniały, cudowny i wiele się zmieniło. Wiele też się zmieni. Także ja Ci dziękuję i do zobaczenia kiedyś, gdzieś w przyszłości. Cześć!